Pan prezes też chciał coś powiedzieć. Panie prezesie, może pan stanie na czele buntu społecznego. Panie prezesie, prośba, żeby pan stanął na czele buntu społecznego.
Idziemy wszyscy.
Też was pozdrawiam, też.
Bez cenzury! Bez cenzury!
Przegracie ten pojedynek, kwestia czasu.
Gdzie tam? Nie mogę chodzić. Ja w Bundestagu, a w innych miejscach. Bez cenzury! W żadnym Sejmie nie ma tak jak...
Bez cenzury! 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 Bez cenzury!
Panie Przewodniczący!
Bez cenzury! Bez cenzury! Bez cenzury!
Wolne
media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Cenzurą! Precz cenzurą! Precz cenzurą! Precz cenzurą! Precz cenzurą! Cenzurą! Precz cenzurą! Precz cenzurą! Precz cenzurą! Precz cenzurą! Precz cenzurą!
Słuchajcie, zobaczcie, jaką klatkę mu zrobili. Uwolnić prezesa!
Precz cenzurą!
Uwolnić prezesa! Proszę uwolnić prezesa!
Zaprosić prezesa!
Uwolnić prezesa!
Stanę sobie z wami do zdjęcia. Wolne media, proszę bardzo.
Brawo! Witamy pierwszego odważnego z nami. Jesteśmy razem.
Platforma, wolne media.
Tak jest. Tak.
Tak. Tak. Do redakcji. Tak. Proszę bardzo, wolne media.
Wolne media! Wolne media!
Wolne media!
Wolne media! Zgadzam się z panem w całości.
Media!
W całości zgadzam.
Media!
W całości.
Wolne media!
Wolne media!
Media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media!
Niech stoi, niech stoi, nie przepędzajcie go! Niech stoi!
Wolne media! Wolne media!
Oj, nie
Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media!
Jarek z nami! Jarek z nami!
Najlepszego na święta. Bożych i błogosławionych. Ja nie,
Przywróć posła! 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 Przywróć posła!
Sejm od mówienia, nie od jedzenia!
Równe prawa! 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 Równe prawa!
Siedzę do jutra nam.
Będziemy siedzieć do niedzieli.
To już Polska przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Panu trzeba.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Polski do Poznania, po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócim się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Słuchamy marszałka.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
A panu ministrowi to trzeba konfetti, żeby
Wolne media! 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 Posła! Przywróć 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 posła!
Przywróć posła! Przywróć posła! Przywróć posła! Przywróć posła! Przywróć posła! Przywróć posła! Przywróć posła! Przywróć posła!
I znał fakt,
Przywróć posła! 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 Przywróć posła!